Cześć, tu Babka z Majcy. Dzisiaj 5 grudnia, witam Was w kolejnym dniu naszego kalendarza adwentowego. Dziś zrobimy sobie ekstremalnie szybką powtórkę z potęg. Mamy dwa zadania. W pierwszym zadaniu mamy stwierdzić, która z tych liczb, która jest tutaj wypisana, nie jest równa 3 do potęgi 15. Zanim to zrobimy, najważniejsze takie twierdzenia, które powinniśmy znać o potęgach. Jeżeli mamy potęgę i mamy a do x razy a do y, czyli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki dodajemy. A jeżeli będziemy dzielić potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki będziemy odejmować. I jeszcze jedna własność, która nam się tutaj przyda. Jak jest potęga potęgi, to wykładniki mnożymy. Zobaczcie, jak to tutaj zadziała. Ta sama podstawa i mnożenie, czyli stosujemy ten wzór. Wykładniki dodajemy. Czyli to jest 3 do 15. Ok, czyli tyle, ile miało wyjść. Tutaj znowu dodajemy 3 do potęgi, 9 plus 6, 15. Ok, wyszło 15. 9 to inaczej 3 do drugiej, czyli tu mam tak 3 do 17 podzielić na 3 do drugiej. Z którego teraz wzoru muszę skorzystać? No, na dzielenie potęg o tej samej podstawie, czyli wykładniki odejmuję, czyli mam 3 do 15. Czyli znowu wyszło tyle, co chcieliśmy. Tutaj jest potęga potęgi, czyli ten wzór. Podstawę przepisujemy, a wykładniki mnożymy, czyli jest 5 razy 3, 15. Ok. To ile mamy tutaj? 9 to 3 do drugiej i to do potęgi 15 podzielić na 3 do pierwszej. Tu mam potęgę potęgi, czyli wykładniki wymnożymy, czyli będzie 3 do 30 podzielić na 3 do pierwszej. A teraz zastosuję ten drugi wzór, czyli 3 do 29. Czyli ta liczba nie jest równa 3 do 15. Czyli tak naprawdę trzeba byłoby zaznaczyć ostatnią odpowiedź, bo pytanie było, która z tych liczb nie jest równa 3 do 15. To powiedzcie mi teraz, czy zrobiliście te dwa kolejne przykłady z zadania drugiego. Sprawdzimy teraz, czy wyjdzie nam tyle samo. Zaczynamy od tego pierwszego przykładu. 5 do trzeciej razy 5 do drugiej. Mnożę potęgi o tych samych podstawach, czyli wykładniki dodajemy. Mam tutaj 5 do piątej i to jeszcze do potęgi trzeciej podzielić przez 5 do potęgi czwartej. A co mam na dole? Na dole 5 do trzeciej razy 5. Tutaj mam dzielenie potęg o tej samej podstawie, czyli drugi wzór, odejmuję wykładniki, czyli to będzie 5 do pierwszej i to do szóstej. Możemy na razie tak zapisać.
Co będzie na górze? Tu jest potęga potęgi, czyli wykładniki mam wymnożyć. 5 do 15 podzielić na 5 do czwartej, a na dole 5 do trzeciej razy 5 do szóstej. Tutaj odejmujemy wykładniki, bo mamy dzielenie potęg o tej samej podstawie. Czyli to jest 5 do 11 przez, a tu dodajemy, bo jest mnożenie, 5 do dziewiątej. A kreska ułamkowa to dzielenie. Czyli teraz dzielimy potęgi o tej samej podstawie, wobec tego wykładniki odejmujemy, czyli zostaje nam 5 do drugiej, czyli 25. Mam nadzieję, że wyszło Wam tak samo. A zobaczmy tutaj. Zaczynamy od środka, a resztę sobie przepiszemy. Czyli 2 do szóstej podzielić. To było dzielenie potęg o tej samej podstawie, czyli wykładniki miałam odjąć. 5 odjąć 2 to 3. Dobrze, i jeszcze podzielić przez 2 do drugiej. Znowu, tu w środku mam dzielenie potęg o tej samej podstawie, czyli korzystam z tego wzoru. To jest 2 do trzeciej podzielić przez 2 do drugiej. Dzielenie potęg o tej samej podstawie, czyli wykładniki odejmujemy, czyli jest 2 do pierwszej, czyli 2. Mam nadzieję, że nigdzie się nie pomyliliśmy i wyszło nam tak samo. Skończyliśmy zestaw piąty. Idźmy szybko spać, bo jutro przychodzi do nas Mikołaj, a także przychodzi kolejny zestaw z matematyki.